To kola? Czemu taka mała? Ja mam więcej szczęścia. Wow! Co za ogromna butelka! I cała moja! Nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. <laughs> Miley, spójrz na tę kolę! To prawda, jest malutka, ale na pewno jest pyszna. Tylko za nic nie mogę jej wycisnąć. O tak! Jakie to jest dobre! Kontynuujcie, ja skończyłam. Jestem gotowy na wyżerkę. Hej, czemu ta galaretka nie wyłazi? No dalej! Dobra, nie idzie. No to zaraz coś wymyślę. Mam tu specjalne narzędzie. A, od razu lepiej. Jakie to pyszne. Ach, warto było się postarać. Miley, teraz ty. Super! Bez problemu uporam się z tą ogromną porcją. O, nie wiedziałem, że Miley jest taka silna. O rany! No dalej! No dalej! Udało się! O, to było mocne. Widzieliście? Dałam radę. Teraz sobie zjem. Ojej! Co za kwasota! Aj! Nie dam rady tego jeść. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Nawet nie chciałam. Wow! Hurra! Mam sporą paczkę chipsów. Takie małe opakowanie! Liczyłem na więcej. No cóż, lepsze to niż nic. Jakie pyszne chipsy! Aż nie mogę się oderwać. Ach, jak smacznie chrupią. Co, już wszystko zjadłem? Świetna bransoletka! Okej, moja kolej, spróbujmy. Jakie pyszne! Wow, Miley ma taką ogromną paczkę! Ja też chcę.
Ona ma tak dużo, a ja miałem tak mało. Trzymaj się, trzymaj się! Co? Stój! Oddawaj moje chipsy! Jak mogłeś je ukraść? Oddawaj, bo... Czekaj. Chciałem ci tylko coś pokazać. Co tam masz? Wideo? To ciekawe. Chłopak na filmiku mówi, że pod spodem paczki jest sos? Pilnie trzeba to sprawdzić. No, no, spójrz! Odwracamy? Oto i sos! Mówiłem ci, a ty byłaś na mnie zła. No, jesteś taki mądry. Częstuj się. Dzięki. A ty spójrz tutaj. Co za ogromne opakowanie. Nie mogę z niego wydostać chipsów. A dobra, położę je na boku, mogłam od razu tak zrobić. Tak jest o wiele łatwiej. Te chipsy są pyszne. Chwila. A gdzie one się podziały? Na drugim końcu brakuje dna. Ej, co wy wyprawiacie? Czy oni naprawdę zjadają moje chipsy? Zaraz im pokażę. Nie, nie trzeba! Macie przechlapane, to były moje chipsy! Wygląda na to, że tym razem nic nie dostałam. A ja mam pysznego burgera. Jak się cieszę! To ja mam prawdziwe szczęście. Nigdy nie widziałem tak wielkich burgerów. Och, co za zapach. Mój pyszny, mój mięciutki, mój kochany. Quentin, Quentin! A, no tak, zobaczmy, co jest w środku. Jaka ciężka bułka. No dalej, dasz radę. Jeszcze trochę. A, co jest? To straszne! O nie! Pomocy! A, to był sen? To był sen. Uff. Zobaczmy, co jest w środku burgera. Chociaż troszkę się boję. Chyba nic niezwykłego. A, kotlet jest super. Nie mogę uwierzyć, że nic nie dostałam. Sprawdzę stół za pomocą moich specjalnych okularów. Co my tu mamy? Mikroburger! Widzę go.
Zaraz spróbuję. Pyszny, ale bardzo mało. Miley, chcesz spróbować? Nie, dzięki. Mam swojego burgera. I zaraz go spróbuję. Dodam keczupu, żeby było smaczniej. Chcę go spróbować. Może uda mi się odłamać kawałek. Nie uda ci się. Zjadłaś już swojego burgera. Teraz moja kolej. Dodam jeszcze sosu serowego. Emily, mam cię już dosyć. A masz! Nigdy więcej nie będziesz brać cudzego jedzenia. Dobrze ci tak. No, w końcu zostaliśmy sam na sam. Mój pyszniutki burger. Co za wyżerka! Fu! To obrzydliwe! Aż straciłam apetyt, patrząc na ciebie. Ojej! Zaraz się przewrócę! Wydaje mi się, że troszkę się przejadłem. To najmniejsza fanta, jaką kiedykolwiek widziałam. Wow! Napój z gumy do żucia, nigdy takiego nie próbowałem. Tylko spójrzcie na moją ogromną porcję! Ale super! Nie śmiejcie się ze mnie, bo to ja zaczynam jako pierwsza. Ojej, jakie to apetyczne! To miodowa galaretka z fanty. Super! Wręcz nie mogę się oderwać. Ojej, przepraszam. Wszystko zjadłam. Quentin, twoja kolej. Z przyjemnością tego spróbuję. Och, mam tylko mały problem. Nie mogę wycisnąć galaretki z butelki. Ojej, no co jest? O, mam pomysł. Jess, mogę od ciebie pożyczyć gumkę do włosów? Dzięki. Szczerze mówiąc, jedna to za mało. Potrzebuję kolejnej i jeszcze jednej, i jeszcze jednej, i jeszcze jednej. Ej, Quentin, przestań! To wszystko dla nauki. Chwileczkę. Jess, za mało tych gumek. Daj mi jeszcze. Aha, o tak. Nareszcie się udało. Spójrzcie, galaretka sama wychodzi z butelki. Ojojoj, nie uciekaj tak szybko. Muszę to wszystko zjeść. Nie zostawię ani kawałeczka. A teraz nadmucham balona. Ale ekstra!
Zniszczyłeś mi fryzurę i zabrałeś wszystkie gumki! Nie dotykaj mnie! No dobrze, to jem dalej swoją galaretkę. Chcę nadmuchać ogromnego balona. Ale super! Zrobię też balona dla Jess. Może wtedy przestanie się na mnie złościć. Co? Tylko jeden balon? Nie potrzebuję go. Twój balon nie zmaże twojej winy. Ha! To podoba mi się o wiele bardziej. Wrócił mi dobry humor. Kurczę, teraz jestem cały w gumie. To okrutne z twojej strony. A ty z czego się śmiejesz? Jedz swoją galaretkę. Masz rację, Quentin. W dodatku mam jej bardzo dużo. Kurczę, nie daję rady jej wycisnąć. Ale mam pomysł. Wciskam dynamit do butelki, odpalam i czekam. Za chwilkę dynamit eksploduje. Cześć wszystkim! Dokąd ona poszła? To dziwne. O nie, Jess, patrz! To straszne! Jestem cała w galaretce. Udało się, więc mogę spróbować. Jakie pyszne! Prawdziwa wyżerka. Nic nie widzę, pomocy! To straszne! Wszystko dookoła się klei, jest brudne. Chociaż nawet całkiem smaczne. Jess, spróbuj! No, naprawdę pyszne. Jakie małe i słodkie lody! Niestety są zbyt małe, żebym się najadła. A ja mam średnią porcję, podoba mi się. Twoja średnia porcja jest niczym w porównaniu z moją. No to ja rozumiem. Gigantyczne wiadro lodów. Dziewczyny, jestem w siódmym niebie ze szczęścia. Ale zaczyna Miley, bo ma najmniejszą porcję. Dobrze, no to próbuję. Mam tu malutką łyżeczkę na taką okazję. Ojej, jakie to jest pyszne! Bardzo orzeźwiające. Chcę, żeby ta przyjemność trwała jak najdłużej. O tak. Bosko! Miley, mogłabyś się pospieszyć. Nasze lody zaraz się roztopią, zanim ty to zjesz. Och, mam już tego dosyć. Pomogę ci. Ale ja chciałam rozciągnąć tę przyjemność. Nieważne, teraz kolej na Jess. A potem moja.
O tak, Miley, zgadzam się. Te lody są niesamowicie pyszne. Jestem szczęśliwa. Lody to moje ulubione smakołyki. Mogłabym je jeść przez cały dzień. I jeszcze łyżeczkę. Brrr, zamarzłam, przyjaciele, pomóżcie mi. Czemu tak wolno? Jedz szybciej! Jak to nie? No dobra, więc ci pomogę. Za pomocą palnika roztopię twoje lody. I dzięki temu otrzymam koktajl mleczny. Mamy to. Teraz możesz to szybko wypić, zamiast ociągać je z jedzeniem lodów. Ozdobię to nawet bitą śmietaną, specjalnie dla ciebie, Jess. Częstuj się. Bardzo dziękuję, Quentin. O tak, to jest bardzo pyszne. To był świetny pomysł. No wreszcie nadeszła moja kolej. Mam największą łyżkę dla największej porcji. To smakuje rewelacyjnie. Chcę jeszcze. Ojej, chyba przesadziłem. Łyżka utknęła. O rany! Jaka gigantyczna kulka lodów! Właśnie wpadłem na świetny pomysł. Chwileczkę. Dodam drugą kulkę. O tak, coraz bardziej mi to przypomina bałwana. A teraz potrzebuję trzeciej kulki. Ale nie mam już lodów. No dobra, nie szkodzi. Zrobię oczy i buzię z żelków. O tak. Pięknie. Zawiążę mu szalik, który zrobiła moja babcia. Gotowe. Podoba się wam? Sam jestem zachwycony. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. O nie! Jess! Nie wolno ci go jeść! To mój bałwan! Miley! Dziewczyny, przestańcie! Miley, siedź tak! Jess, a ty dokąd? Zamknij buzię na kłódkę. Świetnie. Nikt nie będzie jadł mojego bałwana. Nie bój się, mój drogi, nikt cię nie skrzywdzi. Jesteś tylko mój. Ciekawe, co jest pod waszymi kloszami. Sprawdź, Miley. Co? Ser pleśniowy? Jak on okropnie pachnie. Och, moje perfumy troszkę poprawiły sytuację.
Kurczę, ale niestety nie poprawiły smaku. Ochyda, zaraz zwymiotuję. Uff, dałam radę. Życzę wam powodzenia. Czy naprawdę mój kawałek jest większy? O nie!
No.
Nie! Wiecie co? Wpadłem na pomysł. Uwaga, dziewczyny! Jeden ruch magiczną różdżką i ser znika. O tak! Co? Jak ty to zrobiłeś, Quentin? Magik nigdy nie ujawnia swoich sekretów. Ojej, śmierdzi niemiłosiernie. Co chcecie, dziewczyny? O rety! Jak ten ser tam się znalazł? Nie wiem, jak tam się znalazł, ale zaraz znajdzie się w twojej buzi. A ja tak się cieszyłem, że nie będę musiał jeść tego czegoś. Ochyda. Quentin, tak śmiesznie się wykrzywiasz. Jess, lepiej pokaż, co ty tam masz pod tym kloszem. Nie. O nie! To przecież tylko kawałek śmierdzącego sera. Zaraz stracę przytomność. Miley, widziałaś to? Jess nie wytrzymała. I co mamy zrobić? Już wiem! Przebieramy się za kucharza i ozdabiamy kawałek sera kremem. Jeszcze troszkę i gotowe. Wygląda jak tort. Jess, zapraszam, to specjalnie dla ciebie. Ojej, ale super! Coś takiego zjem do ostatniego okruszka. Co za uczta! Jaki paskudny smak ma ten tort! Zgadza się! Quentin cię oszukał! Zaraz zwymiotuję. O nie, teraz chyba moja kolej, żebym stracił przytomność. Słabo mi! Sprawiedliwość została wymierzona. Hurra! Tylko spójrzcie, ile tu jest gum! Wendy, masz pecha, co za maleństwo! Ale nie denerwuj się, próbuj. Tak, tak, mam właśnie taki zamiar. Jest tylko jeden problem. Za nic nie mogę tego wyciągnąć. No dalej! O nie! Jeszcze i mój palec utknął w tym automacie. Ratunku! Co ja mam z tym zrobić? Daj ci pomogę! I jeszcze troszkę! I jeszcze troszkę! To nie działa! Palec utknął na amen. Więc przechodzimy do czegoś mocniejszego.
O nie! Czy to zadziałało? A ty co myślałaś, że ci palec odetnę? Trzymaj! Nareszcie możesz spróbować swojej gumy. O nie, znowu potrzebuję pomocy. Jednak nie, wydawało mi się. Próbuję. Ale pyszne. Chcę spróbować każdego koloru. To jest takie dobre. I balony też wychodzą super. Bez komentarza. Okej, nadszedł czas, abym ja też spróbował gumy. Tylko bez żadnej piły. Daj mi to. To nie jest bezpieczne. Dobra, dobra. Myślę, że znajdę jakąś monetę, aby zdobyć smakołyki. Tu jest mój portfel, sprawdźmy. Wkładam monetę i dostaję nagrodę. Oto i ona, zielona guma. Właśnie ją chciałem spróbować jako pierwszą. Pyszna! Jakie super balony z niej wychodzą! Kontynuujemy. Co? Nie mam już kasy? I co ja mam teraz zrobić? Mam pomysł. Guma do żucia to w zasadzie plastelina, więc mogę ulepić z niej monetę. Spróbuję ją tu włożyć. O tak? Coś mi nie idzie. Muszę się bardziej postarać. Kurczę! Będę musiał zastosować nadzwyczajne środki. Nie mogę użyć piły? To w ruch pójdzie młotek. O tak, zadziałało. Jaka super pyszna guma. I jaki świetny balon. To było całkiem fajne, ale sposób był barbarzyński. Ja mam świnkę skarbonkę i muszę ją tylko rozbić. Chwila. Co jest? Spokojnie. Ona jest z gumy. Po co masz ją rozbijać? Wystarczy odkręcić nakrętkę na dole i proszę. Masz wszystkie swoje monety. Tak? To było takie proste. Dzięki za pomoc. Teraz mogę zjeść tyle gumy, ile chcę. A chcę bardzo dużo. Zacznę degustację od różowej i żółtej. Są bardzo smaczne. Idziemy dalej.
O rany! Tylko spójrzcie, ile tu jest gum. Wystarczyło mi monet, żeby wyciągnąć je wszystkie. Teraz mogę się w nich kąpać. Ale oczywiście tego nie zrobię. Po prostu je zjem z ogromną przyjemnością. A potem nadmucham gigantycznego balona. A może nie trzeba? Jest za duży! Kurczę, tym razem to ja mam najmniejszy smakołyk. Spójrzcie, jakie ogromne opakowanie mentosów ja dostałam. Ogromne? Nie rozśmieszaj mnie w porównaniu z moim, twoje jest jak okruszek. Dziewczyny, podnieście szczęki z podłogi. Zazdrość szkodzi urodzie. Okej, najwyraźniej tym razem to ja będę pierwsza. Nie tylko mam małą paczkę mentosów, w środku jest tylko jeden cukierek. No ale to lepsze niż nic. Wow, jakie to orzeźwiające! Aż mi się sopel na nosie pojawił. To takie zabawne. Ej, ty masz sopel, a ja cierpię. To nie fair. Przepraszam, to nie było specjalnie. Wendy, a ty co? Nie otwiera się! Nareszcie się udało. No i gdzie są moje cukierki? O, ja też mam jednego cukierka. Ale jakiego? To nie jest na jeden gryz. Jakie dobre. Palce lizać. Ojej, nie spodziewałam się, że to jest takie miętowe. Zmarzłam tak, jakbym teraz leżała w śnieżnej zaspie. Och!
Ostatnie detale i moje arcydzieło jest gotowe. O nie! Dlaczego tu jest tak ślisko? Zaraz się przewrócę! O! A! Tylko nie mój tort!
Ups, nie wszyscy są tak zadowoleni z mentosów jak ja. Sam, teraz twoja kolej, aby otworzyć paczkę.
No w końcu! Ale moja paczka jest tak ogromna, że ledwo mogę ją podnieść. Udało mi się. Oto i mój ogromny cukierek. Czas go pożreć. Oczywiście w całości. Ale mam apetyt. Wręcz nie mogę się oderwać. Robi mi się trochę zimno, ale nie szkodzi, wytrzymam. Brrr, co za zimnica.
O jacie, dziewczyny, mamy tu zimę w środku lata! Zagrajmy w śnieżki!
Świetny pomysł! Łapcie! Ej, jak mogłaś? To dla ciebie, a masz. Moja zemsta będzie nieprzyjemna.
Dosyć, przestań! Chociaż trzeba przyznać, że to świetna zabawa. No, i to był mój pomysł!
Wow! Takiej fanty jeszcze nie widziałam.
Ja też takiej nie widziałem. Takiej małej.
A ja mam idealny złoty środek. Najlepsza opcja. No co ty? Najlepszą opcją jest moja ogromna butelka. Tylko na nią spójrzcie.
Ej, to boli! No dobra. Ale ja wypiję fantę jako pierwszy. Próbuję. O rety, to nie fanta! To cukierek w płynie. Co jest jeszcze fajniejsze i pyszniejsze? Niam, niam, niam. Mega mi smakuje. Ekstra! Co prawda, to posmakowało nie tylko mi, ale jeszcze tej strasznej pszczole. Spadaj mi stąd! Co ty robisz? Ona ukradła moją fantę! Oddaj mi to!
Spokojnie, wkurzysz ją, a ona zawoła swoje przyjaciółki, które zwędzą mi moją butelkę. Pozwól mi się delektować tym pomarańczowym smakołykiem. Pyszne. Palce lizać. Wszyscy już spróbowali, a ja nie. Muszę to naprawić. Wow, to wygląda bardzo apetycznie. I ma super smak i konsystencję. Mniam, mniam, mniam. O rany! Spójrzcie, jakie to jest klejące. Ekstra. To przypomina pajęczynę. Więc czas założyć maskę Spidermana. Pora uratować to miasto. Tylko spójrzcie, co ja potrafię. Nigdy bym nie pomyślała, że będę mogła wspinać się po sufitach i ścianach. Ale fajnie. Tylko niepotrzebnie odkleiłam ręce od sufitu. Pyszności. Aj! Co ty zrobiłaś? Ratuje cię tylko to, że nie wszystko wylało się z butelki.
Aha, ale mi to Spider-Man! A tak przy okazji, dopóki sobie leżycie na podłodze, to ja dojem smakołyk.